Kolejny dzień, kolejny zasilacz.
Mm.
Kontynuujemy historię Izaaka i jego rodziny.
Tak jest.
Tym razem czytać będziemy fragmenty z rozdziału dwudziestego szóstego od wersetu szóstego po werset dziesiąty.
Mhm. W ten sposób Izaak zamieszkał w Gerarze, a gdy mieszkańcy tego miasta pytali o jego żonę, odpowiadał: ona jest moją siostrą. Bał się mówić, to moja żona, bo myślał jeszcze, e, bo myślał, jeszcze mnie tutejsi mężczyźni zabiją z powodu Rebeki, gdyż jest piękna z wyglądu. A gdy przebywał tam dłuższy czas, zdarzyło się, że Abimelek, król filistyński, wyglądał przez okno i zobaczył, jak Izaak pieści swoją żonę, Rebekę. Wezwał więc Abimelek Izaaka i wyrzucił mu: przecież to twoja żona, dlaczego utrzymywałeś, że to twoja siostra? Izaak wyznał: rzeczywiście tak mówiłem, abym z powodu jej nie został zabity. Wtedy Abimelek powiedział: co też ty nam uczyniłeś? Niewiele brakowało, a ktoś z ludu przespałby się z twoją żoną i ściągnąłbyś na nas winę. Tak jak tatuś przykazał.
Jakby...
Tak jak tatuś pokazał.
No właśnie...
<laughs>
Właśnie to jest to, że jak czyta się tę historię, to czytelnik, czytając od początku Biblię, powinien mu po prostu łapać ręce.
Mhm.
Powinien popatrzeć na to i powiedzieć, no nie, jakby nie, to się nie wydarzyło.
Here we go again.
Ale to się wydarzyło i gdy chłopaki tam wcześniej rozmawiali o historii Abrahama, jak razem z Sarą popełnił ponownie ten sam błąd, to jeszcze to było takie, to ta sama osoba, ten sam błąd, no głupio, ale drugi raz, no trzeci raz już to się nie wydarzy.
Mhm. Mhm.
Tylko że ten błąd, on przeszedł do następnego pokolenia i Izaak, będąc w sytuacji, wydaje się dużo łatwiejszej, dlatego że nie czytamy tu o kontekście głodu, nie czytamy tu o tym takim trudnym położeniu, w którym oni musieli gdzieś tam odnaleźć się w nowej rzeczywistości, po prostu zamieszkali w Gerarze, a jednak on tak na takiej zasadzie zabezpieczenia się, wiedząc, że jego żona jest ładna, ustala z nią, mów, że jesteś moją siostrą.
Mhm.
No, do, ale <clears throat> moja, moja głowa nie może tego pojąć, co on myślał, że do czego to doprowadzi.
Mhm.
Znowu ta sama rozmowa, jak w kontekście Abrama i Sary. Do, do czego to miało doprowadzić?
Tak jest.
W przypadku Abrama, okej, uratuję swoje życie i będę bogaty. Mogą mi się podobać albo nie podobać te intencje, ale były w miarę czytelne.
Mhm.
Ale tu jakby, <laughs> no może, może tak bym nie powiedział, bo, bo on mówi, że boi się o swoje życie, tylko że no, co się, co się miało stać?
Tak dla beki trochę. Nie no, żartuję, ale... Mhm.
Jakby on jest gotowy znowu tak samo jak jego ojciec zaakceptować to, że wezmą mu żonę?
Mhm. No to jest taka ciekawa rzecz, takie, jest takie...
Jeszcze, jeszcze dodam, przepraszam, ale oni już mają rodzinę, mają dzieci i jakby, jak, jak to się ma wydarzyć?
Mhm. Dobrze. No.
Co, to dzieci też będą w zmowie milczenia teraz? Nie będą mówić do niej mamo, czy nie będą do ojca mówić tato? Jakby, co, co się w tej rodzinie stało? Jak oni to zrobili? Jak oni przygotowali tę koncepcję, żeby przez, nie wiem, czas, w którym będą mieszkać w Gerarze, bo to nie jest jeden dzień, to nie jest tydzień, to są lata pewnie, żeby utrzymywać w tajemnicy, że oni są małżeństwem?
Mhm. Mhm.
Jest w ogóle taka, takie dość ciekawe pojęcie w psychologii, dość chyba nowe, więc pewnie trzeba jeszcze się nad nim zastanowić, ale takiego czegoś jak trauma pokoleniowa. <clears throat> I to jest bardzo ciekawe na przykład taka rzecz, że jak tam oglądałem kiedyś jakiś wywiad z takim, taką psycholożką, to ona opowiadała, że jest taka sytuacja, że na przykład jest sobie jakaś tam mama z dzieckiem w brzuchu i jest świadkiem tego, że na stacji jakiejś kolejowej został zabity człowiek. Jej mąż, ktokolwiek, został zamordowany, nie? Na przykład podczas wojny. I potem w następnym pokoleniu ta kobieta, jak na przykład podchodzi do, jest na stacji kolejowej, to może odczuwać nieuzasadniony lęk. I czasami mi się to tak wydaje właśnie w tym kontekście, nie? Że, że jakby nie widać tego zagrożenia, ale Izaak się po prostu czegoś boi. <clears throat> I jeszcze więcej, że i to, to już, już schodzimy z tego, z tego, tej traumy pokoleniowej, tylko kiedy widzimy, widzimy, jak ważne jest ojcostwo, bo widzimy, jak Abraham swoim przykładem, chcąc, nie chcąc, nauczył syna takich postaw. Nie pamiętam do końca chronologii i czy to się wydarzyło już za czasów Izaaka, jak był, czy nie. Tego nie za czasów Izaaka, okej. No ale widocznie jakieś takie, być może mu wpoił takie, e, takie drogi myślowe, które mówią, że jak się wprowadzasz gdzieś, to masz zabezpieczyć swoje życie, jakby taki strach przed tym.
Te historie były znane.
Tak, tak, no właśnie, że taki strach przed tym. E, no i jak, <clears throat> jak ważne jest, żeby jako rodzic, czy nawet przyszły rodzic, rodzic starać się nie popełniać jakichś błędów, jeżeli, i to jest właśnie fajne, że możemy sobie pomyśleć, taka praktyczna rada, nie? Że czy jeżeli to zrobię, to czy będę chciał, żeby to robiło moje dziecko? No, no bo patrzymy tutaj, że to są po prostu, tak jak Darek mówiłeś, że jakoś nie aż tak bardzo uzasadnione, uzasadniony błąd, który w kontekście Abrahama mógł być jakoś wytłumaczony, ale w kontekście Izaaka to już jest dość mocno trudniejsze, żeby to zrobić, nie?
Warto na to spojrzeć może też z drugiej strony, dlatego że my nie możemy za to, co tu się wydarzyło, obwinić Abrama czy Abrahama.
Mhm.
Możemy powiedzieć, że tak jak, jak zaznaczyłeś, że niektóre zachowania Izaaka w tym przypadku mogą mieć swoje źródło w przykładzie, który zobaczył wcześniej, ale to Izaak jest odpowiedzialny za to, jak się tu zachowa.
No tak, oczywiście.
I teraz um, to jest, to jest bardzo dobra z kolei perspektywa, dlatego że ona pokazuje nam, że Izaak, ucząc się swojego życia, ucząc się podejmowania decyzji, on powinien uczyć się z przykładu osób, które żyły przed nim, innych ludzi. Tutaj oczywiście mamy do czynienia z przykładem Abrama, Abrahama później i, i Sary, ale Ogólnie to jest taka, taki, takie dobre podejście do życia, że jeżeli widzę kogoś, kto przeżywa jakąś historię, jakieś doświadczenie i mogę mieć w nie wgląd, żeby je w miarę obiektywnie ocenić, to chcę wyciągnąć z tego lekcję i wprowadzić je w moje życie.
Mhm.
I to samo robimy tutaj, czytając Biblię. My nie musieliśmy tego przeżyć, żeby patrzeć na tę historię i wyciągnąć z niej lekcję do swojego życia, uczyć się z tego, co inni przeżywają, niekoniecznie z naszych własnych błędów. No to jest nawet chyba jakieś takie powiedzenie, nie?
Mhm. Chociaż też ciekawe, jak na przykład sam Abraham do tego podchodził, nie? Czy dla niego to była, e, jak na przykład niekiedy teraz ludzie się przechwalają z tego, co zrobili, że na przykład źle, że nie wiem, uciekali przed policją, nie, i albo robili coś takiego i tak dalej.
Mhm.
To jestem ciekawy, jak Abraham do tego podchodził. Czy podchodził to z takiej naszej perspektywy? Czy podchodził do tego bardziej z takiej perspektywy, ale to zrobiłem, patrz, i, i na przykład jak opowiadał o tym, załóżmy, że o tym opowiadał, nie?
Mhm.
I mógł opowiadać to w sposób, że no kurde, zrobiłem coś takiego i tak dalej, nie? Ale też mógł opowiadać to w sposób, to, że na przykład taki dość mocno pozytywny. W sensie, ale i wykiwałem, nie?
Mhm.
Powiedziałem, że moja siostra to jest. I potem patrz na to. Podchodzi król, co ten, Bóg mu objawia, że to nie jest moja siostra, a on mi daje jeszcze rzeczy. Się wzbogaciłem, nie?
Mhm.
Patrz, jak na tym wyszedłem, nie? Patrz, jak na tym wyszedłem. Że <clears throat> zastanawiam się, jak to pojmował sam Abraham. Jak to pojmował sam Abraham? Jak to przedstawiał?
Na pewno w ich domu przez to, nie tylko w tej zewnętrznej formie, kiedy spotykają się z innymi ludźmi, ale w domu domu um, funkcjonowało kłamstwo i okłamywanie się.
Mhm.
I my będziemy za chwilę omawiać historię, kiedy ich synowie też posługują się kłamstwem, żeby osiągnąć swoje cele.
Tak. Mhm.
Wydaje się, że jeżeli jest jakiś wniosek, który z tej historii możemy wyciągnąć, to taki, w którym dla zachowania bezpieczeństwa nie zawsze warto jest poświęcić nasze moralne wartości.
Mhm.
I celowo używam zwrotu nie zawsze, dlatego że nigdy nie będziemy w stanie precyzyjnie określić wszystkich sytuacji, bo na początku drugiej Księgi Mojżeszowej mamy obraz kobiet, które poświęcają prawdę na rzecz ratowania życia ludzi i Bóg im błogosławi.
Tak.
Ale ogólnie rzecz biorąc tutaj, w tym przypadku, wydaje się, że ta obawa o życie, gdy Bóg jest po twojej stronie i mówi ci, że będzie dobrze, ona była nieuzasadniona. Wystarczyło ufać Bogu, zamiast godzić się na szukanie swoich rozwiązań, jak już wcześniej o tym czytaliśmy, i popełnić taki błąd.
No, no to takie chyba trzy mi się nasuwają wnioski po tym, co mówiliśmy. To to, że ojcowie muszą uważać, jak uczą swoje dzieci i czego uczą swoje dzieci.
Możliwe, że matki też?
Tak, matki też. <laughs> Yy, synowie nie są zwolnieni z odpowiedzialności. Argument, że mój tata tak robił, nie jest dobrym argumentem.
Albo mama.
Albo mama. <laughs> I też ten trzeci, który właśnie zapomniałem. O czym teraz mówiłeś? Tak krótko.
E, sam nie pamiętam, więc, <laughs> więc, ale wy na pewno pamiętacie.
Tak.
Także mm, tak.
<laughs> To to właśnie. Także dziękujemy wam bardzo za oglądanie. Mm, bardzo cieszymy się, że z nami byliście. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, bądźcie przedłużaczem tego zasilacza. I teraz będziemy się modlić.
Panie Boże, dziękujemy Ci za te historie, z których możemy się uczyć. Za to, że jesteś dla nas dobry i uczysz nas, jak nie popełniać błędów z przeszłości. I tych, które opisane są w Biblii, i tych, które widzimy, które popełniają ludzie dookoła nas. Dziękujemy Ci też za usprawiedliwienie, że nawet jeśli Abraham popełnił swoje błędy, to Ty usprawiedliwiłeś go. Nawet jeśli my popełniamy swoje błędy i przychodzimy do Ciebie, to też znajdujemy to usprawiedliwienie. I za tę wolność, którą dajesz przez krew Jezusa, bardzo dziękujemy. Amen.
Amen. Papa.
Pa, hej!
Żegnamy was.